My jako mamy możemy wynieść z targów wiele inspiracji, poznać nowe firmy, poznać różnych ciekawych ludzi i się rozerwać. Tosi najbardziej podobały się alpaki i papugi.
Dużo warsztatów e, tematycznych i dla mam, i dla dzieci, konferencje tematyczne, mnóstwo atrakcji, Teatrzyk z Pacanowa, koncert Oliwiera Szota, około trzydziestu stoisk.
Zajmujemy się naszym śmiechowiskiem. Generalnie są to strefy chill-outu, które będziemy organizowały w ramach urodzin, baby shower i przeróżnych innych okazji, po to, żeby każdy mógł swobodnie się zrelaksować, Jest to najlepsza okazja do tego, żebyśmy się mogli po prostu pokazać.
Wypocząć.
Mamy produkty dla dzieci, które urozmaicają pokój dziecięcy, zwłaszcza o elementy sensoryki, które, które wspomagają rozwój dzieciaków, rozwój maluszków. I stawiamy bardzo mocno na to, aby kreować inspirującą przestrzeń do zabaw.
Przede wszystkim jako mama z Rzeszowa cieszę się, że mamy tutaj z naszego miasta coraz chętniej odwiedzają takie imprezy i że takie imprezy w ogóle się odbywają. Każde z większych miast ma takie swoje targi i myślę, że Rzeszów też zasłużył na to, żeby tego typu rodzinna, bardzo zresztą udana impreza się odbywała jak najczęściej i regularnie.
Mnie najbardziej interesują ubrania, więc i wszystkie piękne dodatki i naprawdę można tutaj znaleźć wiele maty, zabawki, no można tutaj po prostu no bardzo się zainspirować i też no, nabyć wiele fajnych produktów, które są naprawdę przydatne przy maluchach.
Myślę, że na takich targach Baby Day jak najbardziej sprawdzają się takie zajęcia z chustonoszenia. Na takie targi przychodzą rodzice, przyszli rodzice i już na tym etapie mogą dowiedzieć się, co daje, co będzie dawać im chustonoszenie. Tutaj już można sobie zawczasu przygotować chustę, przygotować się tak y, trochę do tego, y, trochę wiedzy zdobyć i też popróbować już troszkę. Tatusiowie tutaj bardzo dzielnie ćwiczyli, także super też.
Sympatyczna atmosfera, dużo atrakcji dla dzieci, wystawia się też teatrzyk Pacanowo, można przynieść swoje ciuszki, wymienić się, zajęcia sensoryczne, fajne sklepy, dużo rabatów. Zapraszamy <laughs> serdecznie co roku, z tego co wiemy za rok też będą się odbywać, także serdecznie zapraszamy wszystkich.
I bardzo polecamy.
Tak.